Jestem już totalnie, totalnie blisko. Jakieś 5 metrów. Zbliżam się jeszcze bliżej. O, ale coś się zaczynają przesuwać. Coś są leniwe, nie chce im się skakać, a chciałabym, żeby trochę... O, jest, skacze. Możecie zobaczyć, jak skaczą kangury. Jestem już 4 metry od niego. Tamte trzy już się trochę przesunęły, zwiały. Ale ten tutaj ciągle jest. Wcina trawę. Głodomor jeden. Także tak wyglądają kangury australijskie, jakby ktoś chciał zobaczyć. O, o, o. Uciekł niestety. No już zaczynają wszystkie uciekać. Już chyba mają mnie trochę dosyć, bo się tu zakradam do nich i zakradam. O! Ale przeskoczył przez siatkę. Niezły jest. Tam jest jakiś drugi, poleciał do niego chyba. O, już wszystkie <laughs> zwiewają. O, tamten wszystkie już uciekają niestety. Okej. Jeszcze tu mamy jednego.